O, kolejne informacje, może jakiś kluczyk. Niestety. Jeszcze coś gdzieś jest w okolicy. O tu. Ale to roślina tylko. Dobra. Możemy powoli zmierzać w kierunku, który sobie obrałem. Byle nie za szybko, bo można się po drodze zabić. Tutaj jest łatwiej się zabić niż w Asasynie, gdzie zmienili troszeczkę system schodzenia i nie można skoczyć w taki sposób, żeby właśnie specjalnie nawet zabić swojego asasyna. No, bo wymyślili dość specjalny system poruszania się. Okej. Trzeba się dostać prawdopodobnie gdzieś tam na górę. Może nie od tej strony tam wejdziemy. Myślę, że tutaj jakieś przejście będzie w tym zamku, czy coś w tym stylu. Coś tu było. Elfi korzeń. To nie. Na razie nie zbieram więcej elfich korzeni. Tak jak mówiłem, przejście przez ogień nie robi nam nic. Ale chwilowe postanie przy tym ogniu nas zapala. Coś tu jest. A no tak, czerwone lirium to powinno być. Tym razem Cassandra. Okej. To są miejsca, w których już teoretycznie byłem, tylko nie zrobiłem tego wcześniej. Bo nie miałem misji od Warlika, by to zrobić. I to jest kolejny plus tej gry. Podczas rozgrywki dostajemy jakieś zadanie później, które powoduje, że musimy jeszcze wrócić raz na mapę, na której się znajdujemy. Aha, zapomniałem, że ja mam konia. Tylko niestety mam tego strasznie opancerzonego. Muszę go zmienić później, bo wygląda strasznie, a i tak nie można chyba z niego walczyć. Nie wiem, kto by na takim koniu jeździł. Przecież on jest wolniejszy z taką zbroją niż bez.
Coś tu się powinno znajdować. Uhu. Okej. Wiedziałem, że to będzie zły pomysł. O, mój koń tam się wkurza. W końcu zniknął. No i co jeszcze tu będzie? Ulepszony amulet magii. Okej, poszukajmy. Wychodzi na to, że już nic więcej tu nie ma. Czy bez sensu misja. Następne zadanie jest tam. Mam nadzieję, że raz oczyszczony teren nie zostanie zajęty przez wojska. Niestety, pomyliłem się. Okej. To chyba było na tyle walki. Aha, to są pająki. Nie dziękuję. Serio? Chciałem tego uniknąć, ale niestety się nie dało. To jest twierdza apostatów, w której też już byłem. Ale teraz jest tu jakiś quest. A przynajmniej miałem go na mapie.
No dobra. Ujawniły jaskinię, tak? I co z tego, że ujawniły? Przecież nic tutaj nie ma w tej jaskini już. Już tu byłem, zlikwidowałem tych magów. I chyba pozbierałem wszystko, co było możliwe do pozbierania poza odnawialnymi źródłami energii. Aha, chyba tutaj nie byłem. Chyba tu jest takie miejsce, do którego nie dotarłem. W sumie nie wiedzieć dlaczego.
You remind me of someone. Pious bastard. Wore blinding white armor. Told me my shots veered left.
Może było za jakąś zasłoną magiczną i nie widziałem, że tu jest
I can see how that describes me perfectly.
Just all that niceness.
przejście.
He was just so nice.
Nice. Right. I take it you didn't like this person.
Sebastian would have taken that as a compliment.
Aha, tam jest. <laughs> Okej. Niżej się nie dało, tak? Spoko. Okej. To już tu w jaskini byłem. Rzućmy okiem na mapę, gdzie można by się jeszcze udać. A tu już nigdzie nie widzę żadnego questa, tam są. I jest quest tu. Tu mam obóz, będzie można jakoś tam spróbować się wbić na górę i podejść tu. No tam już nie ma nic takiego, żeby coś jeszcze tam było, więc zostają questy tu póki co. Przejdźmy tam. Dlatego, że na smoka jeszcze nie idę, bo mam, tak jak już mówiłem wielokrotnie, 12 level. Ja jednak ze smokiem na razie walczyć nie chcę. To będzie coś pięknego powalczyć sobie ze smokiem, ale to zostawmy na później. Aha, tutaj trzeba jednak się wbić na górę. Innej drogi nie będzie. Mam wrażenie, że tu jest jakieś lepsze przejście niż to, które ja obieram, ale trudno. No, <clears throat> super. Świetnie, po prostu steleportowali mi się na mojej głowie. W miejscu, gdzie chciałem skoczyć. Błędy czasami.
Jakiś quest był tutaj gdzieś. Pasuje go teraz tylko znaleźć. O, tam coś jest. Na samej górze. A, tu jest jakieś przejście. Ciekawe, dokąd ono mnie zaprowadzi. No i teraz pytanie, czy jest jakieś dojście. No, tu chyba nie wskoczę. Raczej nie mam możliwości, żeby tam przeskoczyć. A znacznik pokazuje, że jest gdzieś tu. Czy może gdzieś tam na dole. O, wpakowałem się. Mam taką skłonność czasami. O, tu mamy miejsce do postawienia. I rzućmy okiem na to, co my tu mamy. Tu jest jakieś igranie z ogniem, czyli tu powinien być ten znacznik. Z tego, co tam czytałem, to to było kilka razy wokół tego. W prawo. No, z drogi. Już mam dwa kółka. To jest trzecie. Przesuń się. I to powinno być czwarte. Chyba jednak nie zadziałało. Obejrzyjmy ten teren, który tu się znajduje. Na pewno coś tu musi być. A, w sumie. Dlaczego na to nie wpadłem wcześniej? No jednak nie mamy nic.
Poza dziwnym kolorem skał. Dobra. Mapka. Jakie to jest zadanie? Igranie z ogniem. Dziennik. Za ziemię. Igranie z ogniem. Igranie z ogniem. Sprowadź dziadka z powrotem. 3 razy wokół posągu, prawa ręka blisko, a duchy posłuchają. Podobno jeśli się to zrobi, pojawi się czyjś dziadek.
They say your family almost drove the dragons to extinction.
Serio?
A shame. Majestic beasts.
Majestic.
Przeszedłem obok tego posągu kilka razy.
Say that after you see a pile of dragon shit bigger than your house.
Ale może to było za daleko. No, ale można tak 3 razy przejść, jak ci przeszkadzają co chwilę. No, powiedzmy, że to jest... Idź, idź. To jest drugi raz. A to powinien być trzeci. Ciekawe, czy się pojawi czyjś dziadek, jak ja to tak zrobię. No nie wydaje mi się. Poszukajmy zatem. Tam coś jest. Będzie można tam pójść. O, to zwierzęta jakieś zabili. Skóra ogara. Ups, to tu będą ogary. Ten bandyta miał troszeczkę mniej życia i teraz się zastanawiam dlaczego. Kto lub co mu te... What the fuck is it? Przed chwilą tu był obóz. Rozpłynął się w powietrzu. Ładnie po prostu. Czasami takie bandyty się może mogą pojawiać, chyba że to jest związane z tym, że zabiłem tych buntowników tutaj, bandytów.
Jeśli by to miało taki związek, to by ciekawe rozwiązanie. No tu jakiś grzybek jest. Muszę znaleźć ten velvet, czy jak to się kurde nazywa. Mam 3 na 5. Będzie trzeba tego poszukać. Mam nadzieję, że jest jakieś specjalne miejsce, gdzie można by to znaleźć. No tu też ciekawe miejsce. No cofnij się. Przecież każę ci iść w drugą stronę. Ciekawe miejsce, ponieważ tu jest smocza skała. Okej, tu jeszcze coś było. Albo i nie. Zobaczmy jednak, co jest dalej. Jacyś bandyci kolejni. Ochroniarz banitów. O, koleś jest niezły. Murek. Jak sobie tam walczą. Chodzenie z dwoma tankami ma swoje plusy. Sporo tych banitów tutaj jest, dlatego nie radzę sobie. Przełączmy postać na chwilę. Jak wypiję. Serio? Misiek. Nie zapraszałem cię na imprezę. No to by było na tyle, ponieważ prosił mi się tutaj jakiś wielki koleś na imprezę. Wpadka bycie zabitym przez niedźwiedzia. Nie wiem, skąd on się wziął. Może ja sobie poczekam, może oni się wybiją. Podnieśmy. Będą się bawić z miśkiem, a ja się popodnoszę.
Zostaw miśka w spokoju. Czekaj. Włączmy tryb taktyczny, ponieważ jak on będzie mi strzelał do miśka, to może się źle skończyć. Strzelaj do tego kolesia. A ja się popodnoszę, potem będzie trzeba miśka załatwić. Dobra. Udało się popodnosić moich towarzyszy. Zabijcie tego miśka. To była akcja po prostu. Niedźwiedź przyszedł mi gdzieś z tyłu i mnie zaatakował. No masakra. Się go nawet nie spodziewałem, że on może się tam pojawić. A nie no. Jeszcze ktoś. Weźcie już dajcie spokój. Nie mam potów żadnych. Mógłbym oczywiście rzucać pewien czar.
Let's talk about your dark and troubled past.
Excuse me?
Well, you have one, of course. Someone dear to you, someone you failed to save. Or a grave error in judgment causing too many deaths. <laughs> I've known a couple of people like that.
Herb specjalista, ok.
Oh, maybe betrayal. That's always good.
No.
Well, you've got to give me something.
No, I don't. This conversation is over.
Touchy.
Ja, oni są po prostu wielcy. List przy zwłokach bandyty na ziemię. Plan patroli nie podlega dyskusji. Okej. Mam nadzieję, że wszystkich tu wyeliminowałem.
Have you been taking notes on all this, Varric?
Well, you'll need to be more specific there, Seeker.
The Inquisition. You're not planning to write a book about us, are you?
Oh, don't get your hopes up. You're not that interesting a subject.
Okej. Rozmowy są po prostu zajebiste, rozbrajające i w ogóle. Nie mam potów. To jest problem. Gdzie ja w ogóle jestem? Że tak się zapytam, a tam jest szczelina. No nie, do szczeliny na pewno nie pójdę.
Ale pasuje pójść do obozu. Czy może skierujmy się w tamtym kierunku? Trochę to pozwiedzamy. A jak ewentualnie padnę, to się po prostu teleportuję. Ciągle jestem pod wrażeniem tej akcji z niedźwiedziem. Skąd on w ogóle się tam wziął? Czy też go sobie tam wymyślili? O, tu coś jest. I szkoda, że nie można potów znaleźć w takich skrzynkach. Przydałoby się. Nie musiałbym się teleportować do najbliższego obozu albo do niego zmierzyć. A tego też nie biorę w tym momencie. Tam są bandyci. Może uda się ich ominąć. Szczerze powiedziawszy, nie mam ochoty na walkę z nimi w tym momencie. Nie mając krzty potów. Tu gdzieś założyłem obóz. To po jaką cholerę ja wchodziłem na górę, jak on jest na dole. Dajmy odpoczynek.